Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, jestem dzisiaj sam i słuchajcie, widzicie, kto jest tam na dole? Tak, Soshibo. Go już znacie z jednego mojego odcinka. I słuchajcie, zrobiło się śmiesznie, bo robię teraz odcinek, co się zmieniło na Egipcie od albo sprzed 5 lat. To jest odcinek z 5 lat później. Wiecie, pogubiłem się w tym. Robimy odcinek 5 lat wcześniej kontra teraz Egipt. A więc dobra, jedną z rzeczy, którą nam skasowali, jest plansza Yeti. W niej chodziło głównie o to, w tej mapie chodziło głównie o to, że gdy Yeti przyjdzie, trzeba go szybko zabić, no, żeby nie uciekł ci z prezentem. No a ten prezent czasami nawet się opłacał. Słuchajcie, właśnie tak to wygląda. A w prezencie może być kasa, kryształki, ubranko, no a może coś innego. No. Tym razem nie aż tak duża zmiana, a więc zmiana druga. Ding 2, nie no, żartuję. Chodzi o prezenty. Prezenty teraz są zamienione w piniaty, na przykład piniatę Egiptu, piniatę Modern Ray i innych takich. No. I w sumie dostawało się no, dokładnie tak samo jak z tej piniaty. Z piniat. Ale dobra. Teraz punkt trzeci. Ale już nawet jest ok, że nam go usunęli. A chodzi mi w tym punkcie oczywiście trzecim o teleportowanie się naszej pszczółki. No widzicie, że ona nie rusza się tak, jak powinna. Przynajmniej widzieliście na pewno. Ona po prostu się teleportuje do różnych miejsc. Dziwne, nie? Już czwarty punkt, czyli jakby ta końcowa mapa, czyli 25 level w Egipcie.
Zobaczcie sobie dzisiaj, a wtedy. Dzisiaj mega mały trójkącik, na którym jakby tak niby stoi boss, a tutaj jakieś mroczne, czarna czacha z Egiptu, jeszcze to jest takie ogromne, to jest dużo lepsze niż wtedy i to żałuję. To był punkt czwarty. Idziemy do ostatniego punktu, czyli piątego. A chodzi mi o to, ile wtedy rośliny na przykład takie kosztowały, na przykład rośliny niektóre i to tylko te były za kryształki, a nie za 100, tylko za 109. A na przykład jak puścimy, to widzimy niektóre roślinki za kryształki, niektóre roślinki za kryształki teraz, które były wtedy za kasę. I tu na pewno na lepsze się to polepszyło. Polepszyło się to. A więc słuchajcie, no w sumie to na tyle z tego odcinka. Krótki odcinek, no ale jak zobaczyłem ten odcinek, to zdębiałem i musiałem to nagrać. A więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i ja się z Wami żegnam. Cześć!